Amelia z... Skąd jesteś?
Z Essen jestem.
Z Essen. Słuchaj, w Essen, jak dobrze wiem, chyba nie wszyscy tam chodzą do kościoła i są chrześcijanami, a ty jesteś.
Niestety.
Jak to jest, żeby w takim otoczeniu, w takim mieście, w takim kraju zachować taką wiarę, jaką ty masz i ty widać, że tym się cieszysz i promieniujesz. Jak to robisz, że swoją wiarę tak, nie wiem, umacniasz, karmisz?
No u mnie jest na przykład tak, że mam wiele trudnych spraw i jak na przykład jestem smutna czy coś i się zwracam do tego do Boga, to potem jak się modlę, to czuję po prostu te ciepło od Boga, czuję, że On jest przy mnie. Albo też na przykład u mnie w parafii jest em, polska misja i ona też mi tak jakoś tak, to, że jest wiele ludzi, takich też Polaków i katolickich, to mnie to tak bardziej tak wspiera w mojej wierze.
Ilu młodych ludzi tam jest, z którymi się tak spotykacie, no właśnie przy, przy parafii?
Tak chyba, no tak mnie, ale tak jakoś tak no dziesięć osób tak może u mnie na religii jest, ale też jest więcej ludzi, nie?
W twojej grupie jest dziesięć, a tak ogólnie pewnie jeszcze.
Więc tak, tak jakoś tak, albo piętnaście, tak dwadzieścia.
Tam jest dosyć mocna ekipa ogólnie, więc ja się cieszę. Czyli tak, modlitwa i wspólnota, byś tak w skrócie powiedziała coś takiego.
Dokładnie.
Więc polecamy właśnie może coś takiego, jak chcesz umocnić swoją wiarę, to może właśnie nie trzeba długo czekać, tylko tam, gdzie teraz jesteś, możesz się pomodlić albo znajdź w twoim otoczeniu jakąś wspólnotę, która może cię umocnić. Amelko, wielkie dzięki i pozdrawiamy.
Dziękuję też bardzo. Pozdrawiam.